Jak mężczyzna może wnieść stabilność i odzyskać atrakcyjność w swoim związku w 60 sekund? Jeśli twój związek przypomina kolejkę górską, to to teraz, co usłyszysz, może uratować go, zanim będzie za późno. Po pierwsze, zatrzymaj się, zanim zareagujesz. Przestań tracić panowanie nad sobą za każdym razem, gdy reagujesz emocjonalnie, wtedy oddajesz swoją siłę. Oddychaj i zachowaj spokój. Dwa, to kieruj się zasadami, a nie emocjami. Wiedz, na czym stoisz i postępuj zgodnie z tym. Trzy, to bierz odpowiedzialność. Przestań obwiniać. Prawdziwi mężczyźni biorą odpowiedzialność za swoją część, naprawiają to i idą dalej. Cztery, chroń przestrzeń emocjonalną. Jej emocje to nie atak, to test. Zachowaj spokój i spraw, by czuła się przy tobie bezpieczna, nawet wtedy, gdy się sama gubi. 5. Zabiegaj o jej serce. Przestań czekać, aż ona zrobi pierwszy krok. Napisz tą wiadomość, zaplanuj spotkanie, prowadź miłością, nie potrzebą. 6. Zmierz się ze sobą. To, co naprawdę oddziela cię od niej, to nie brak miłości, tylko niepewność, brak kierunku i strach przed konfrontacją. Jeśli właśnie czujesz, że coś w twoim związku się rozjeżdża, że nie wiesz, czy to jeszcze miłość, czy już przyzwyczajenie, albo po prostu jesteś zagubiony i nie masz pewności, jak to naprawić, czy jest to w ogóle sens jeszcze ciągnąć, to daj sobie szansę, przeczytaj mój e-book Koniec z byciem miłym, czas być szanowanym. Zastosuj to, co tam znajdziesz, a gwarantuję ci, że zobaczysz różnicę. Nie w niej, a w sobie, a kiedy to się zmieni, wszystko inne zacznie się układać. Skomentuj ten film słowem koniec, a wyślę ci link do tego e-booka, gdzie doczytasz więcej.